Dzień dobry wszystkim i dziś dostałem kolejne płyty DVD i dziś będzie unboxing płyt DVD na dzień 2 grudnia i dziś dostałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem płyt. To więc zaczynamy. No to zaczynamy od filmów od 20th Century Fox Home Entertainment. Płyta z 2013 roku, a film z 2011. Jest to film animowany Rio, twórców filmów Epoki Lodowcowej. Musiałem to najpierw rozpakować, ponieważ płyta nie jest zabezpieczona w opakowaniu, a jest folia zrobiona, więc muszę to rozpakowywać szybko. To na pierwszy ogień będzie Rio rozpakowane i zobaczmy w środku. W środku. O, jest płyta. Płyta jest w fantastycznym stanie, nie ma żadnych rys. Jak widzę, że latała. Tutaj jakiś plastik. No już dobrze zamknąłem. Dobra, więc Rio. I kolejny film od 20th Century Fox z 2012 roku film Epoka Lodowcowa 4. Wędrówka kontynentów. Jest to czwarty film. A słyszałem, że najnowszy film, który się nazywa Epoka Lodowcowa Mocne Uderzenie, no niestety ma słaby wynik. Widzę, że wielu ludzi nienawidzi najnowszych filmów Epoki Lodowcowej, w tym również Epoka Lodowcowa Mocne Uderzenie jest totalna masakra. Dobra, rozpakowujemy. Już mamy. I już tu mamy płytę. I powiem wam do tych płyt. Te płyty kosztowały 4 zł, a ta jedna kosztowała złotówkę. Teraz przechodzimy do filmów Columbia Pictures, ponieważ przez bardzo długi czas nie kolekcjonowałem filmów Columbii i TriStar na płytach DVD. No to więc wreszcie mam już filmy Sony w kolekcji. No to mamy 4 tytuły. I jeszcze tutaj w sklepie jest Alvin i Wiewiórki 3, ale to mam trylogię, więc mam wszystkie 3 części, ale niestety nie mam tej czwartej części Alvin i Wiewiórki 4. Mam nadzieję, że dostanę na gwiazdkę. No dobra, no to zaczynamy. Mamy Artur ratuje gwiazdkę.
I tutaj mamy film. I tutaj mamy płytę DVD Santa Claus is Coming to Town Justina Biebera. Widzę, że większość ludzi nienawidzi Justina Biebera. Najlepszy bożonarodzeniowy film od lat, Klejnot, mówi Zorian Kitt, The Huffington Post. To jest film z 2011 roku. No nie wiem dlaczego nie dodali Hotel Transylwanii do tych płyt. A trudno się otwiera opakowanie, czekajcie, muszę to otwierać. Teraz, o, jest tutaj coś, żeby mógł otworzyć. No dobra, poradzę sam. Już otwieram. Czekaj, próbuję to otworzyć. Jakiś kawałek plastika się znalazł. O, tutaj mamy Artur Gwiazdka mam na płycie. Następny film to Steven Spielberg i Peter Jackson. Przygody Tintina. Mamy film też od Kolumbii z 2011 roku. Tutaj są same dużo dodatek do filmów. Ok, otwieramy znowu, otwieramy. Okej. O, tutaj jeszcze jest folia. Dobra. I tutaj jest płyta. I kolejna. Jest to film Smurfy. Na podstawie popularnego filmu, popularnej wieczorynki dla dzieci. To jest ekranizacja filmowa w prawdziwym świecie Smurfy. Bardzo szybko otworzyłem folię. O, mamy film. A ostatni film z linii Columbia Sony jest to film Piraci. Dobra. Jest to film z 2012 roku, a film Smurfy z 2011. I też znowu trudno folia do otworzenia. Trudniej ją otworzyć.
Oj. Dobra, otwieramy. Jest. I to były już wszystkie filmy, które kosztowały po 4 zł. I jeszcze jedna płyta. W książce jest to film. A to właśnie film dokumentalny 11 września 2001. Dzień, który wstrząsnął światem. To jest film z 2011 roku. I ile trwa minut, to nie wiem, bo nie ma czasu. Bo to jest film dokumentalny. Teraz jak to otworzyć? I chciałem powiedzieć, że ta płyta kosztowała złotówkę. Jedna złotówka na tą płytę. O, dobra, i to jest sama książka i jak widzimy, wszystko jest. Tutaj są. Tutaj jest. Jest cała biografia na temat tego dnia. O. I właśnie 1 maja 2011 rok to dzień zamordowania Osama Bin Ladena. I tutaj jest film, który się nazywa Po upadku WTC. Tak właśnie na płycie pisze. Tak dziwnie wygląda płyta, ale jest spoko. Oto wszystkie filmy. To czekaj. To są te wszystkie filmy, które dostałem dziś. Był to bardzo dobry zakup. Tutaj są wszystkie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. I to folia.